Znajdujemy się przed kuchnią świętego brata Alberta. Właśnie tutaj codziennie setki ludzi przychodzi po ciepły posiłek, zupę. I takie osoby chcemy zapytać, czy wierzą w Boże Miłosierdzie. Czy pan wierzy w Boże Miłosierdzie?
Wiesz, wiesz, wiesz.
Powiem tak szczerze, że wierzę w Boże miłosierdzie.
I w Pana Boga też wierzymy.
Tego... Wspaniale.
I wierzcie mi jedno, tak, no pewno.
Miłosierdzie Boże? Czy pan wierzy w Boże Miłosierdzie?
Wierzę.
A doświadcza pan tego miłosierdzia?
Tak, codziennie.
Człowiek jest najważniejszy w Kościele. Tak jak Jan Paweł II docierał do człowieka, tak jest to też zadanie każdego z nas, żeby człowieka zauważyć, każdego, bez względu na to, jaką ma pozycję, żeby go docenić i żeby zasiać w nim ziarno wiary, żeby zasiać w nim pokój, żeby zasiać w nim miłość, czyli to, co jest człowiekowi chyba dzisiaj najbardziej potrzebne.
Jestem po amputacji palca i groziła mi całkowita amputacja nóg. I chodziłem do Świętego Krzyża tutaj w Krakowie, do kościoła. Co dzień się przed Bogiem frasobliwym modliłem i pomógł Pan Bóg, pomógł.
Super. I
Odpuściło mi, że przestałem pić, bo to był warunek, żeby nie pić w ogóle. I po 4 miesiące nie piłem w ogóle alkoholu, nogi się zagoiły jakoś. I chodzę, dzięki Bogu chodzę.
no to pan powinien dać świadectwo. To jest...
A wózek miałem, na sorze mi dali wózek, bo ja mam ubezpieczenie. Wózek mi podstawił nowy funkiel. Ja się tak patrzę, no, ja mam na wózku jeździć, mówię. To przecież to trzeba się wziąć za siebie, przestać chlać, dbać o te nogi, opatrunki robić te i modlić się do Pana Boga i Pan Bóg wysłuchał. I wierzę w to.
Ale no świetnie.
I to jest naprawdę, nikt mi nie powie, że nie ma Pana Boga. Jest Pan Bóg.
A na przykład, a nie ma pan takich pretensji, że no powiedzmy...
Wie pani co, do kogo pretensji? Do Pana Boga? A o co? Przecież Pan Bóg tego nie zrobił, że ja jestem na ulicy bezdomny jestem. Każdy ma prawo wyboru, nie? Ludzie mają majątki, fortuny, tracą, są bezdomni. No ale to tracą, to przez siebie tracą. Nie przez Pana Boga, tylko przez siebie samych tracą. Albo są w alkoholu tak utopieni, że już nie wiedzą, co robią po prostu. I piją, piją, biorą jakieś kredyty albo pod zastaw coś ten, a później mafia mu na łbie siedzi albo co. Oddasz to, oddasz, nie oddasz, to ci do Wisły wrzucą i tyle. No, taka prawda. A Pan Bóg nic do tego nie ma.
Nasza praca duszpasterska domaga się tego, abyśmy byli blisko ludzi i wszystkich ludzkich spraw. Czy to będą sprawy osobiste, czy rodzinne, czy społeczne, ale byśmy byli blisko tych wszystkich spraw. Kiedy zaś naprawdę służymy owym ludzkim, nieraz bardzo trudnym sprawom, wtedy jesteśmy sobą.
Wierni swojemu własnemu powołaniu. Kiedy spotkałem Jana Pawła II w 2004 roku na placu Świętego Piotra pośród tłumów ludzi, mogłem do niego podejść i czułem, że ten człowiek, że ten święty interesuje się konkretnie mną. Byłem dla niego w tym momencie tylko ja, ja i on. Bardzo indywidualne spotkanie. I tego uczy nas Jan Paweł II dzisiaj. Także dzisiaj powinniśmy czerpać z jego nauczania o kapłaństwu, aby być blisko drugiego człowieka, najbliżej jak się tylko da. Uczył nas podejścia indywidualnego w czasie swoich wędrówek, spływów kajakowych. Wtedy pokazywał nam, jak ważny jest drugi człowiek i kontakt z nim. Jak bardzo ważne jest podejście indywidualne do drugiego człowieka. Także dzisiaj powinniśmy opuścić nasze parafie, które są czasami bunkrami wręcz, i pójść do drugiego człowieka, który jest na peryferiach Kościoła. Takie jest kapłaństwo, takie jest duszpasterstwo na dzisiejsze czasy.
Rzecz. No. Czy pan wierzy w Boże miłosierdzie?
<clears throat> No wierzę, bo chodzę do kościoła, chodziłem. Kiedyś to żem chodził co niedziela, bo mnie z domu gonili. No i musiałem chodzić. No teraz to mniej chodzę, bo wyjechałem z domu, jestem w Krakowie, to tak kiedy chcę, to idę. Ale ja nie chodzę co niedziela, tylko chodzę co drugą, co trzecią. Ale chodzę.
Wydaje się panu, czy Pan Bóg jest bardziej sprawiedliwy czy miłosierny dla ludzi i dla pana?
No ja tam nic nie mówię na ten temat, bo ja wierzę w Boga, no bo się boję go dać. Ale do spowiedzi nie chodzę.
A czemu?
A co będę się spowiadał z jednego i tego samego co roku, już bym chodził raz na rok do spowiedzi. No bo po co będę chodził co trochę? Jedno i to samo będę opowiadał księdzu.
No ale to księdzu się spowiada pan czy Panu Bogu?
No księdzu się spowiadam, no spowiadam się księdzu.
No ale kto odpuszcza grzechy? Ksiądz czy Bóg?
No jak mnie ksiądz spowiadał, to chyba ksiądz odpuszczą, nie? Czy Bóg? No ja nie wiem, kto odpuszczą, no ale... Bo się na tym nie znam za bardzo.
Chyba to Pan Bóg odpuszcza, bo tylko On ma taką władzę, a ksiądz jest tak jakby w jego imieniu. Ale nie liczy pan na jego miłosierdzie po śmierci?
No ja czasami chodzę, ale nie chodzę co niedziela do kościoła, ale idę tak co trzecią niedzielę, co drugą to idę.
No ale po co pan chodzi?
No wysłuchać mszę. No bo ja byłem nauczony z domu chodzić, bo mnie z domu wyganiali, musiałem chodzić do kościoła. <laughs> No także ja chodził co niedzielę, a żem był w domu, nie? U siebie tam.
A pan myśli, że Pan Bóg to jest bardziej dobry, czy taki surowy i sprawiedliwy?
No i tego to nie wiem, na tym się nie znam za bardzo. Nie wiem, nie wiem jak odpowiedzieć na to pytanie, no bo mi ciężko jest powiedzieć. Sprawiedliwy chyba, nie?
O niepojęte i niezgłębione miłosierdzie Boże, kto Cię godnie uwielbić i wysławić może?
Największy w przymiocie Boga Wszechmocnego, Tyś słodka nadzieja dla człowieka grzesznego. Drodzy bracia i siostry, powtarzam dzisiaj te proste i szczere słowa siostry Faustyny, by wraz z nią i z wami wszystkimi uwielbić niepojętą i niezgłębioną tajemnicę Bożego Miłosierdzia. Podobnie jak ona, chcemy wyznać, że nie ma dla człowieka innego źródła nadziei jak miłosierdzie Boga. Pragniemy z wiarą powtarzać: Jezu, ufam Tobie. Trzeba, aby wołanie o Boże miłosierdzie płynęło z głębi serc ludzkich, pełnych cierpienia, niepokoju i zwątpienia, poszukujących niezawodnego źródła nadziei. Dlatego przychodzimy dziś tutaj do Łagiewnickiego Sanktuarium, aby na nowo odkrywać w Chrystusie oblicze Ojca, który jest Ojcem miłosierdzia oraz Bogiem wszelkiej pociechy.
Ta udręczona ludzkość, o której tyle razy mówił wcześniej, ma nadzieję, ma źródło ocalenia i jest nim Boże miłosierdzie. Niewątpliwie kojarzyły mi się wtedy słowa z dzienniczka świętej siostry Faustyny, kiedy Jezus mówił do niej: ludzkość nie znajdzie uspokojenia, dopóki nie zwróci się z ufnością do mojego miłosierdzia.
Niech się spełnia zobowiązująca obietnica Pana Jezusa, że stąd ma wyjść iskra, która przygotuje świat na ostateczne Jego przyjście. Trzeba tę iskrę Bożej łaski rozniecać. Trzeba przekazywać światu ogień miłosierdzia. W miłosierdziu Boga świat znajdzie pokój, a człowiek szczęście.
To zadanie powierzam wam, drodzy bracia i siostry, Kościołowi w Krakowie i w Polsce oraz wszystkim czcicielom Bożego Miłosierdzia, którzy tutaj przybywać będą z Polski i całego świata. Bądźcie świadkami miłosierdzia.